Cześć, witam Was serdecznie w moim nowym filmiku serii Paczki z Chin. Tutaj przyszła do mnie paczka i szczerze przyznam Wam się, że nie wiem, co jest w środku, ponieważ zamówiłem ostatnio trochę tych paczek. Dlatego cóż, wszyscy razem teraz dowiemy się, co znajduje się w tej przesyłce. Tutaj delikatnie spróbujemy ją otworzyć za pomocą mojego nożyka do tapet. Nie mam zielonego pojęcia, co znajduje się w środku, także zaraz wszyscy razem będziemy mieli okazję przekonać się. Mogą być to różne rzeczy, przyznam szczerze. Widzę, że tutaj bardzo dużo, bardzo dużo folii bąbelkowej, przesyłka bardzo dobrze zabezpieczona. Bardzo dobrze zabezpieczona. Zobaczymy, co kryje ta folia bąbelkowa w środku. Tutaj mamy problem z ostrością. Dajmy się dostroić. O tak. I teraz zobaczymy, co kryje ta przesyłka, ta folia bąbelkowa w środku. Uwaga. Mogą to być różne rzeczy, różne fajne, ciekawe rzeczy. Tak, tak, już wiem, co to jest. O proszę. I wyłania mi się, proszę bardzo. Tutaj widzimy przewód USB, mikro USB. Tutaj widzimy, tak, jest to, tutaj Wam pokażę, jest to smartwatch, który zakupiłem bodajże na AliExpress. Tutaj instrukcja w języku angielskim i w języku, tutaj przepraszam, że tak, że instrukcja mi tak, że tak powiem, lata, ale mam do góry nogami podgląd i bardzo trudno mi opanować tutaj kierunki, w których mam ruszać, prawda, żeby było dobrze. No tutaj widzimy instrukcję, która była dołączona do tego zegarka, kartę gwarancyjną. Do tego zegarka było jeszcze pudełko, którego ja nie dokupiłem, ponieważ kosztowało ono tam powiedzmy 2-3 dolary więcej. Zależało mi na samym smartwatchu. No, smartwatch, jak widzimy, zapakowany jest bardzo ładną folijkę. I cóż, wyciągamy go teraz z tej folijki. No i naszym oczom ukazuje się smartwatch.
Chcesz zobaczyć recenzję smartwatcha GT08? Zapraszam na kolejny filmik. Jeżeli się podobało, proszę o łapki w górę oraz subskrypcję. Cześć!